Około dwudziestej drugiej, dobra. A powiedz mi, w porządku, a powiedz mi, czy w związku z tym, że teraz jest tyle stresu, dobrze śpisz? Czy się wybudzasz w nocy? Mało i krótko. Wybudzasz się w nocy, ponieważ myślisz o problemach, jakie są, wybudzają ciebie te myśli, czy po prostu, no jakby, okej. Mhm. Ale czujesz, że jakby, że gorzej śpisz po prostu. Jest to dla ciebie nie taki sen jak kiedyś, jest to jednak słabszy sen, bardziej przerywany i krótszy, i krótszy, dobra. W porządku. I powiedz mi jeszcze, czyli tak, zmniejszenie tego ruchu, um, zaraz o tych posiłkach powiemy, um, i sen. I teraz tak, sen jest bardziej przerywany. Jeżeli chodzi o sen, na tyle, ile dałbyś radę, dobrze by, by było, żebyś pozwolił sobie na to jednak, żeby, no nie wiem, czy jakieś techniki u Ciebie na zasadzie dajesz sobie jakieś słuchawki na uszy i wiesz, muzyczka relaksacyjna i zasypiasz, po prostu jesteś tu i teraz i najzwyczajniej tak sterujesz swoim mózgiem, żeby odpychać myśli, żeby jakby sam wprowadzasz siebie w to, że idę spać i będę głęboko spać. To raz, to z takich jakby bardziej takiego nastawienia. Jeżeli będziesz mniej jeść wieczorem, jeżeli będziesz mieć bardziej uporządkowane jedzenie wieczorem, to będziesz po prostu też lepiej spał, bo jeżeli masz pełniejszy żołądek, to będzie ci się gorzej spać. Nie dość, że masz napięcie, masz myśli, masz różne problemy, to jeszcze do tego dochodzi ci to jedzenie, które, wiesz, wypijesz więcej na przykład też po południu i no też będziesz po prostu wstawać do toalety, będzie ciebie przebudzać <laughs> zwyczajnie to, że masz potrzebę iść do toalety i wiesz, będziesz niewyspany. Niewyspanie doprowadza do tego, że będziesz chciał więcej jeść też węglowodanów i częściej podjadać. Bo ja to już gdzieś kiedyś pisałam czy mówiłam, że sen, sen daje nam regenerację, wzmocnienie, siłę, dodaje nam powera, nie robi tego aktywność fizyczna. Aktywność fizyczna wyciąga z nas energię. Ona daje nam fajną taką energię na zasadzie o, poćwiczyłem, poćwiczyłam, po, poruszałem się, fajnie się czuję, bo się po, um, poużywałem, że tak powiem, używałam swojego ciała, taki się czuję, że, że no coś, to, coś dobrego dla siebie zrobiłam. Oczywiście pomijam tutaj jeszcze inne zdrowotne aspekty, ale mówię o takiej mm, bardziej tej sferze psychicznej i I jakby ruch wydatkuje energię. Oczywiście to też zabrało ci, znaczy masz teraz to zabrane, bo to ci wypełniało czas po południu i pozwalało ci też między innymi obniżyć insulinę, dzięki czemu lepiej ci się prawdopodobnie melatonina wytworzyła i lepiej sobie spałeś, no bo, no bo ty też nie wykonywałeś takiego ruchu fizycznego, z tego co pamiętam, że katowałeś siebie po prostu tak strasznie, tylko to było raczej w takim umiarze, bo widziałam live'y i nagrania na, na YouTubie, także ja tam sobie zaglądałam i ten twój proces zmiany też gdzieś tam sobie śledziłam, ale chodzi o to, że wiesz, że jakby wchodzi w to teraz jedzenie po południu, Prze- oczywiście kontrola jest osłabiona, bo tak, więcej stresu, mniej regeneracji, czyli mniej snu, tak, też, no i mniej regeneracji, bo jest jedzenie wieczorem. Jeżeli mamy więcej jedzenia wieczorem, więc masz w żołądku jedzenia więcej. W żołądku, to znaczy musi to w jakiś sposób być przetrawione. Dzieje się to wieczorem i w nocy zdecydowanie wolniej i trudniej, a to równa się nie regeneruje się, bo pierwsze co to muszę pozbyć się tego żarcia, jedzenia z żołądka, nie? Więc organizm, mimo że to nie jest jego, ale ponieważ zostało wrzucone jedzenie do żołądka, no to musi się tym zająć. Więc tam w nocy, kiedy śpisz, nie dość, że mamy czynniki zewnętrzne, które osłabiły ten sen, to jeszcze jakby nakłada, bo to takie błędne koło się tworzy, nakłada się na to właśnie to jedzenie po południu. Okej, to że to zaraz jeszcze sobie do tego dojdziemy tam, co w, co w ciągu dnia się dzieje, ale jeżeli my ym, inaczej, i co dodaje nam jeszcze siły oprócz snu? Jedzenie. Jedzenie dodaje nam energii, po prostu, więc ty ten sen będziesz sobie jakby równoważyć tym, że dojesz więcej, podładujesz się i jeszcze mamy oczywiście zimno, no to tak samo nasze ciało dąży do tego, żeby w jakiś sposób się ogrzać, dogrzać.